Spółdzielnia mieszkaniowa to przedsiębiorca, a spółdzielca to konsument. Czy roszczenie spółdzielni mieszkaniowej wobec członka o uzupełnienie wkładu budowlanego jest związane z prowadzeniem działalności gospodarczej i przedawnia się z upływem trzech lat, czy może dziesięciu? Co z reklamacją? Czy spółdzielnia musi odpowiedzieć na reklamację w ciągu czternastu dni? Witam Państwa. Po wielu latach w końcu wszystko jest jasne. Członkowie spółdzielni mieszkaniowej otrzymali jasną interpretację Sądu Najwyższego w walce pomocne z władzami spółdzielni mieszkaniowych. Otóż roszczenia spółdzielni mieszkaniowej o uzupełnienie przez jej członków wkładu budowlanego są związane z prowadzeniem działalności gospodarczej. Zatem przedawniają się po upływie zaledwie trzech lat. Tak uznał w uchwale z dziewiątego marca dwa tysiące siedemnastego roku, sygnatura akt trzy C Z P sześćdziesiąt dziewięć przez szesnaście, Sąd Najwyższy w powiększonym składzie. Link do, do tego wyroku znajduje się, do tej uchwały znajduje się w opisie tego materiału. Chciałbym jednak skupić się na konsekwencjach właśnie takiej interpretacji przez Sąd Najwyższy stanu rzeczy. Spółdzielnia mieszkaniowa, dokonując czynności prawnych w ramach obrotu gospodarczego, ma status przedsiębiorcy, niezależnie od tego, czy działa w sferze zewnętrznej czy wewnętrznej. Wcześniej mm, sądy bardzo często rozróżniały działalność e, spółdzielni mieszkaniowej na tę właśnie zewnętrzną i wewnętrzną. Zewnętrzna dotyczyła zdarzeń gospodarczych, które dokonywały się w kontakcie z podmiotami zewnętrznymi, czyli na przykład spółdzielnia podpisywała jakąś umowę z podmiotem zewnętrznym, natomiast wewnętrzne dotyczyły stosunku pomiędzy spółdzielnią a spółdzielcami. Zatem w, naj, w, tym, w tym wyroku, w tym, w tym, w tej uchwale Sądu Najwyższego zaakcentowano konieczność odróżnienia stosunków prawnych członkostwa od stosunków kontraktowych i potrzebę uwzględnienia, że członek spółdzielni w relacji ze spół... członek spółdzielni w relacji ze spółdzielnią jest konsumentem, który jako słabsza strona stosunku umowy zasługuje na szczególną ochronę.
Znamy sytuacje, w których właśnie spółdzielnia mieszkaniowa, która jest tworem, jest profesjonalistą, jest zorganizowana, jest przedsiębiorcą, jest zorganizowana w sposób profesjonalny, notabene z pieniędzy jej członków, posiada na etatach prawników, księgowych, szkoli się codziennie, praktycznie nieustannie, także za pieniądze właśnie spółdzielców. No i jest w zupełnie innej sytuacji niż ten właśnie pojedynczy spółdzielca. Na konsumencki charakter stosunków między spółdzielnią a członkiem wskazuje kształt tej relacji. Czyli mamy typowy, to typowy gospodarczy podmiot, który działa z nastawieniem na zysk i prowadzi działalność gospodarczą. Natomiast członkowie spółdzielni to są jej klienci, konsumenci. Zatem mm, dziwne, że tak długo tak naprawdę trzeba było czekać na tak prosty, proste określenie stanu rzeczy przez Sąd Najwyższy. W ramach tej, tej interpretacji członek spółdzielni występuje jako podmiot nieprofesjonalny, z, zmierzający do zaspokojenia zindywidualizowanych potrzeb konsumpcyjnych, a spółdzielnia jest podmiotem profesjonalnym, trudniącym się fachowo dokonywaniem czynności z zakresu budowy lokali, zarządzania nieruchomościami. Dlatego ten stosunek jako stosunek nierówny no, musi być w, w, w należyty sposób chroniony. W obecnym stanie prawnym ustawodawca przyjął wprost, że członek spółdzielni w relacji z spółdzielnią jest konsumentem. Czyli jakby ta sprawa relacji i, i, i tego, czy spółdzielnia mieszkaniowa jest przedsiębiorcą, a, a, a konsument, a spółdzielca jest konsumentem, jest jednoznacznie wyjaśniona. Właśnie tym wyrokiem Sądu Najwyższego. Natomiast jakie to niesie za sobą konsekwencje? Ja widzę tutaj dwie konsekwencje. Po pierwsze, przedawnienie się roszczeń następuje z upływem trzech lat. I co do tutaj, co do zasady nie ma wątpliwości, że taka interpretacja jest słuszna. Druga, druga sprawa to proces reklamacji. Wcześniej spółdzielnie mieszkaniowe powoływały się właśnie na to, że pomiędzy nią a, a spółdzielcami nie ma charakteru tutaj właśnie, nie ma zastosowania, nie mają zastosowania przepisy związane z prawem konsumenckim i z reklamacją. Otóż nie. Spółdzielnia musi odpowiedzieć na reklamację w ciągu czternastu dni. I w momencie, kiedy nie odpowie na tą reklamację, możemy uznać, że ta reklamacja jest zasadna. Ok, zatem jeżeli teraz będziesz zastanawiał się, czy złożyć reklamację, czy nie, na przykład w kwestii rozliczenia kosztu ogrzewania, nie, nie czekaj. Masz czternaście dni na to, żeby po otrzymaniu tego dokumentu, który nie jest rachunkiem, nie jest podstawą żadnych rozliczeń najczęściej, złożyć reklamację. To jak złożyć reklamację, link znajduje się pod, pod, pod tym materiałem oraz na końcu tego ekranu. Koniecznie zasubskrybuj kanał, a jeżeli Ci się podobało, możesz też dać lajka i skomentować. Dziękuję i do usłyszenia. Czekamy na Wasze suby. Przycisk znajduje się na środku ekranu.